Jestem ministrem transportu, chlubą mojego resortu. Buduję autostrady, lecz tylko od parady. Donek, co rządu jest sterem, obleci je helikopterem. Buduję za euro, nie ruble, a mimo tego to buble. Jak pas startowy w Modlinie, na wiosnę wszystko się zwinie. I w innym, innym miejscu położy, by jeszcze było gorzej. Pociągi kursować przestały, w większości splajtowały. Radary naklepią mandatów, za to dostanę kwiatów, bukiecik, jak Grabarczyk. Myślicie, że wystarczy?
Nie wystarczy.
A prawo o ruchu drogowym, co mam dla kierowców nowe, to już jest katastrofa, której się wyprę, wycofam.
Jechałem tu z dziewczynami dwoma. Dlaczego w lubelskim autostrad nie ma?
Trudności są przejściowe. Maszerowanie jest zdrowe. Jeżdżenie wychodzi drożej. A zapisu i tak było gorzej.
Było, tak, było, było.
Wywieźcie go na taczce z gnojem, wtedy się może uspokoję.
Mnie?
Kolejny diabeł do kolekcji. Miotłą udzielcie mu kilku lekcji.
Za co?
Za twe zdrady, za twe zbytki, idź do piekła, boś ty brzydki.
Za twe zdrady, za twe zbytki, idź do piekła, boś ty brzydki.